Witam Państwa bardzo serdecznie na dzisiejszej konferencji zorganizowanej, aby przedstawić programy związane z polityką senioralną. Za sobą mamy bardzo trudny rok, rok dwa tysiące dwudziesty, walki z pandemią, walki z koronawirusem. Mimo tego e, ciężkiego roku wszystkie programy związane z Ministerstwem Rodziny i Polityki Społecznej zostały zrealizowane. Mam tu na myśli programy dotyczące rodziny, dotyczące wsparcia seniora, gdyż ta grupa w tym trudnym roku najbardziej ucierpiała. I tutaj pragnę w tej chwili przedstawić najistotniejsze programy związane z polityką senioralną. Pierwszym z tych programów jest Solidarnościowy Korpus Wsparcia Seniora. Program ten jest realizowany od października ubiegłego roku. Jest kontynuacją programu Wspieraj Seniora, który doskonale był realizowany przez samorządy, ale również i wolontariuszy. W tym programie wzięło udział aż ponad trzynaście tysięcy wolontariuszy, trzysta dwadzieścia różnych organizacji młodzieżowych i te, ten wolontariat zapewnił potrzeby ponad dwudziestu tysięcy seniorom. Aby wziąć udział w wolontariacie, należy wejść na stronę internetową tego programu i można wypełnić tam zgłoszenie, jak również seniorzy mogą również dokonać poprzez stronę internetową zgłoszenia swojej potrzeby. Seniorzy mają również możliwość korzystania z infolinii ogólnopolskiej. Jest to numer kierunkowy dwadzieścia dwa pięćset pięć jedenaście jedenaście, jak również mogą zgłaszać swoje potrzeby do y, miejscowych ośrodków pomocy społecznej. Program y, skierowany jest dla seniorów powyżej siedemdziesiątego roku życia i głównym celem jest jego zabezpieczenie seniorów w jego podstawowe y, czynności dnia codziennego, a więc zrobienie choćby nawet zakupów, czy też załatwienie najdrobniejszych spraw. Mogą z tego programu i powinny korzystać gminy i na ten cel ministerstwo i rząd skierowało w tym roku pięćdziesiąt milionów złotych. <clears throat> Jeżeli chodzi o wsparcie seniorów, to nie możemy zapomnieć i nie powiedzieć o ogromnym pakiecie i o ogromnych środkach finansowych, jakie wpływają na Emeryturę Plus, która od dwa tysiące piętnastego roku wzrosła praktycznie o jedną trzecią. W tym roku, w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, rząd przeznacza na Dodatkowe świadczenia emerytalne aż trzydzieści sześć miliardów złotych. Mówimy o ogromnych środkach, mówimy o ogromnym wsparciu seniora poprzez do-, dodatkowe świadczenia emerytalne. A mówiąc dodatkowe, mamy tutaj na myśli oczywiście trzynastą emeryturę, która jest kontynuowana od dwa tysiące dziewiętnastego roku. Po raz pierwszy rząd zatwierdził dodatkowe świadczenie emerytalne w dwa tysiące dziewiętnastym roku, była kontynuowana w dwa tysiące dwudziestym roku, a w tej chwili będzie kontynuo-, kontynuowana w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku i już seniorzy mogą na wiosnę spodziewać się dodatkowych pieniędzy. W tym roku seniorzy mają, e, powód do radości, bo oprócz dodatkowej trzynastej emerytury będą mogli liczyć również po raz pierwszy na wypłatę tak zwanej czternastki, czyli czternastej emerytury, którą planuje rząd wypłacić na jesień i w ten sposób senior, który nie przekracza progu, e, progu dochodowego dwa tysiące dziewięćset, będzie mógł uzyskać łącznie około dwóch i pół tysiąca dodatkowych środków. Jeżeli mówimy o, e, wsparciu emerytalnym, to należy zaznaczyć, że najminimalne, najniższe wsparcie emerytalne i rentowe od dwa tysiące piętnastego roku do roku obecnego wzrosło aż czterdzieści dwa procent i w, i w, w obecnym roku będzie wynosiło tysiąc dwieście pięćdziesiąt osiemdziesiąt osiem, e, groszy. I wzrosło w porównaniu choćby nawet do roku obie-, ubiegłego o pięćdziesiąt, e, ponad złotych, bo w, e, tamtym roku to minimalne świadczenie wynosiło tysiąc, tysiąc dwieście złotych. Mając na względzie wsparcie emerytalne, należy podkreślić, mm, bardzo istotną sprawą, sprawą, jaką jest waloryzacja rent i emerytur. W tym roku waloryzacji rent i emerytur podlegają wszystkie i wskaźnik waloryzacji obejmuje cztery dwadzieścia cztery setne procenta. Y, Na ten cel w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku rząd przeznaczył ponad dziesięć i pół miliarda złotych. Proszę zwrócić uwagę, jak, y, świadczenia te wzrastały na przestrzeni lat od dwa tysiące piętnastego do roku dwa tysiące dwudziestego pierwszego, czyli prawie dwieście procent więcej. Jeżeli mówimy o wzroście i całym pakiecie emerytalnym, y, na, pragnę zaznaczyć również, że zasiłek pięćset plus dla osób niepełnosprawnych również uległ zwiększeniu i od pierwszego marca tego roku wynosi tysiąc siedemset siedemdziesiąt dwa złote zero osiem.
Szanowni Państwo, oprócz bogatego pakietu, jakim jest Emerytura Plus i dodatkowe świadczenia, wszystkie skierowane na seniora, to jest szereg również innych programów kontynuowanych z myślą o wsparciu senioralnym. Takim programem na lata dwa tysiące czternasty do dwa tysiące dwudziestego był program A S O S, czyli rządowy program na rzecz aktywności społecznej osób starszych. Ten program w dwa tysiące dwudziestym roku dobiegł końca i w tym, na, w tym okresie na ten program rząd przeznaczył dwieście osiemdziesiąt milionów złotych. Wsparciu e, e, z tego programu skorzystało około półtora milionów uczestników i zorganizowano i zrealizowano ponad dwa tysiące siedemset programów. Również program Senior Plus edycja dwa tysiące czternasty do dwa tysiące dwudziestego dobiega końca. Skutecznym działaniem tego programu było osiągnąć liczbę osiemset siedemdziesiąt trzy kluby seniora, czy też dzienne domy dla seniora. Cieszą się one ogromną popularnością, patrząc choćby nawet na to, że w dwa tysiące piętnastym roku to zaledwie dziewięćdziesiąt dziewięć takich placówek, a kończymy z liczbą osiemset siedemdziesiąt trzy i liczbą uczestników ponad dwadzieścia trzy tysiące. Szanowni Państwo, jeżeli patrząc na przykład y, Opolszczyzny, również mamy tu powody do radości. Ro, y, program ten zakończył się liczbą placówek dwudziestu czterech i ponad sześćset y, uczestnikami w tych placówkach. Niemniej jednak te programy, patrząc na ich potrzebę społeczną, patrząc na to, jak bardzo następował w tych latach rozwój, one się kończą, ale nie kończą się realizacje aktywności osób starszych. One dalej będzie, te programy i te działania będą kontynuowane. Przejmuje w tej chwili inny program i program ten nazywa się Aktywni Plus. Program Aktywni Plus skierowany jest tylko i wyłącznie szerokiej aktywności społecznej seniora i to pod względem fizycznym, jak i intelektualnej. Na ten cel e, przeznaczony jest w roku obecnym czterdzieści milionów złotych. Program jest programem wieloletnim od dwa tysiące dwudziestego pierwszego do dwa tysiące dwudziestego piątego i w ciągu okresu mm, trwania tego programu przeznaczonych jest łącznie dwieście milionów złotych. Skierowany jest do organizacji pozarządowych i tych, które realizują politykę społeczną.
Także tutaj widzimy, drodzy Państwo, że działania te nie zostają zaprzestane. Działania te nadal są realizowane, gdyż widzimy ogromną potrzebę wsparcia polityki senioralnej i tego, jakim cieszy się ona dużym powodzeniem. Mając również na względzie tą politykę senioralną, Senior Plus edycja dwa tysiące czternaście dwa tysiące dwadzieścia dobiega końca, ale jest nowa edycja Seniora Plus, nowe wydanie na lata dwa tysiące dwadzieścia jeden dwa tysiące dwadzieścia pięć i tutaj na ten okres wieloletniego funkcjonowania przeznaczone jest trzysta milionów złotych. Razem program Aktywni będzie dysponował ogromną kwotą przeznaczoną na wsparcie polityki senioralnej pięćset milionów złotych. Ale już o tym nowym programie Senior Plus ja poproszę pana dyrektora Wydziału Polityki Społecznej o przedstawienie tego programu szczegółowo. Bardzo proszę.
Szanowni Państwo, Senior Program Plus jest programem realizowanym bardzo skutecznie na terenie naszego województwa. W biegu, na przestrzeni dwa tysiące piętnastego dwa tysiące dwudziestego utworzyliśmy dwadzieścia pięć placówek dla sześćset sześćdziesiąt trzy miejsc dla, dla seniorów na łączną kwotę prawie pięciu milionów. Program ten jest kontynuowany, jest dedykowana kolejna edycja, w której można w tej chwili ubiegać się o dofinansowanie na tworzenie domu dziennego do kwoty czterystu tysięcy złotych lub klubu seniora do kwoty dwustu tysięcy. To jest ten pierwszy moduł. Drugi moduł to jest oczywiście funkcjonowanie już klubów seniora. I w klubie, w dziennym domu seniora dzienna, miesięczna kwota to jest czterysta złotych, a w klubie seniora dwieście złotych. A więc cała polityka senioralna wpisuje się w politykę rządową. Program Maluch Plus, dofinansowanie stołówek, miejsca pracy, tarcza, y, ubiegłoroczna, jak i również w tym roku, oraz oczywiście cała polityka senioralna. To są kluby seniora, to również pamiętajmy, że leki siedemdziesiąt pięć plus dla, dla seniorów. Tak więc termin do składania wniosków upływa, proszę Państwa, dwudziestego czwartego marca bieżącego roku. Wnioski, które należy wypełnić, przesłać do wojewody, będą dalej przekazywane i mamy nadzieję, że kolejne miejsca powinniśmy bardzo szybko przekroczyć tysiąc miejsc dla seniorów, a nasze województwo jest jednym ze starszych województw, gdzie takie zapotrzebowanie na domy dziennego czy kluby seniora jest bardzo duże. Dziękuję bardzo.
Dziękuję również. Szanowni Państwo, jeszcze na koniec pragnę zaznaczyć, że ogromną rolę w polityce senioralnej pełnią samorządy. To też do samorządów obecnie skierowany jest konkurs Samorząd Pro Familia dwa tysiące dwadzieścia jeden. Bardzo zachęcam wszystkie samorządy do wzięcia w nim udziału. Jest to prestiż naturalnie dla każdego z samorządów. E, mogą wykazać się swoją polityką prorodzinną, którą prowadzą, nowymi rozwiązaniami.
Do konkursu należy się zgłaszać poprzez informacje na stronie internetowej. Konkurs wyłoni po dziesięć samorządów w pięciu kategoriach, a następnie ostatecznie po jednym samorządzie z kategorii, który dostanie miano certyfikat samorządu Pro Familia dwa tysiące dwadzieścia jeden. Bardzo proszę i zachęcam wszystkich do skorzystania i wzięcia udziału w tym konkursie. Ja dzisiaj już dziękuję, panie dyrektorze, bardzo dziękuję, dziękuję państwu.